Witam na konferencji Polski 2050 w tej samej sprawie, w sprawie wolnych mediów, które stały się kolejnym bezpiecznikiem demokracji w Polsce, przy którym majstruje Jarosław Kaczyński. A czas ten jest niezwykle symboliczny, bo właśnie przestała nadawać na Węgrzech rozgłośnia Radio Klub, która straciła swoją ostatnią koncesję, a której szef informacji powiedział, że była ona jak dziura w balonie rządowej propagandy i tę dziurę rząd węgierski postanowił ostatecznie zatkać. 15 lat temu rozgłośnię Klub Radio można było usłyszeć tak naprawdę na całych Węgrzech. Powoli obcinano jej każdą lokalną koncesję, aż skurczyła się ona tylko i wyłącznie zasięgiem do Budapesztu. Teraz zamilkła. Na Węgrzech od początku podjęto wojnę z mediami. Najpierw zrobiono to w ten sposób, że ministerstwa i instytucje rządowe wycofały swoje reklamy z niezależnych mediów. Później każdego reklamodawcę prywatnego, który dawał reklamy do niezależnych mediów, gnębiono kontrolami, tak żeby się wycofali, tak żeby się przestraszyli, tak żeby ich zastraszyć. Na końcu zaś wprowadzono właśnie taki podatek, jaki dzisiaj planuje wprowadzić się w Polsce. Podatek od wolnych mediów, podatek od reklam, na który nie możemy się zgodzić. Jarosław Kaczyński obiecał kiedyś Budapeszt w Warszawie i swoją obietnicę, jak widać, konsekwentnie realizuje. Michał Kobosko.
Szanowni Państwo, wspólnie z panią posłanką Hanną Gill-Piątek udajemy się na spotkanie konsultacyjne zorganizowane przez kluby opozycji parlamentarnej, by porozmawiać na temat tego fatalnego projektu ustawy o nakładającej podatek od reklam na media, zresztą nie tylko media, na wiele innych instytucji. To jest bubel prawny. Nasi eksperci analizowali dogłębnie ten projekt i szukaliśmy, zastanawialiśmy się nad możliwymi poprawkami, ale tej ustawy poprawić się nie da. Ta ustawa jako całość, w całości powinna trafić do kosza, ona się do niczego realnie nie nadaje. Ustawa natomiast, jak wiemy, uderza w podstawowe prawa i wolności obywateli Rzeczpospolitej. Gwarancja wolności istnienia wolnych, niezależnych mediów jest zapisana w Konstytucji w rozdziale 1 w artykule 14. Wolne media wspierają praworządny system oparty na trójpodziale władzy. Ta ustawa dziś jest pomysłem tak zwanej Zjednoczonej Prawicy na rozprawienie się z mediami, które są dla tego rządu nieprawomyślne, które ośmielają się być obiektywne i ośmielają się być krytyczne wobec tego, co rząd tak zwanej Zjednoczonej Prawicy wyrabia. Nic dziwnego, że taka próba jest podejmowana. Słyszeliśmy przed chwilą o sytuacji na Węgrzech, którą analizujemy bardzo dokładnie. Liczymy się z tym, że jeśli, na co mamy nadzieję, ten projekt ustawy o podatku od reklam upadnie, To Zjednoczona Prawica będzie sięgać po inne rozwiązania z modelu węgierskiego, ponieważ Zjednoczona Prawica kopiuje idealnie rozwiązania Viktora Orbana. Nie ma to nic nowego, nie ma to nic kreatywnego. Odbieranie koncesji stacjom radiowym i telewizyjnym jest niestety tym kolejnym możliwym scenariuszem i kolejną opcją, po którą nie zawaha się sięgnąć Jarosław Kaczyński. Sprawa wolności mediów ma, jak powiedziałem przed chwilą, charakter ustrojowy, ma charakter regulacyjny i ma charakter i wymiar finansowy, rzecz jasna. Jeśli chodzi o wymiar finansowy, trzeba się poważnie zastanowić nad nowym modelem finansowania mediów publicznych, bo odebranie abonamentu, odebranie możliwości do przyjmowania, sprzedawania przez media publiczne reklam komercyjnych stworzyłoby poważną lukę finansową, którą trzeba będzie w jakiś sposób zastąpić. To jest jeden z elementów, który w tej chwili analizujemy i wystąpimy z naszymi propozycjami. Jeśli chodzi o element regulacyjny, to my nie zgłaszamy postulatu likwidacji części mediów publicznych, takiej jak TVP Info. Uważamy, że rozwiązaniem nie jest amputowanie części mediów publicznych, ale ich naprawa, ale ich takie szczepienie dzisiaj, by mogły być w przyszłości oddzielone od bezpośrednich wpływów politycznych. Chcemy rozwiązać problem, który istnieje w Polsce od 30 lat, a od 5 ponad już lat sprawił, że media publiczne, a szczególnie Telewizja Polska w jej programach informacyjnych i Polskie Radio stały się karykaturą mediów publicznych i pokazują wyłącznie jeden obraz świata, który jest absolutnie odległy od rzeczywistości i prawdy i faktów, które dzisiaj nas wszystkich dotyczą i w których uczestniczymy. Jeśli chodzi o naszą dzisiejszą dyskusję, idziemy na nią nastawieni optymistycznie i dobrze. Uważamy jednak, że to nie politycy powinni dziś rozwiązywać problem mediów i mediów publicznych, że to dziś jest zadanie ekspertów, którzy powinni się spotkać i siąść do rozmowy o konkretnych rozwiązaniach, jak ten rynek medialny, w tym szczególna jego część, media publiczne, powinien być w przyszłości zarysowany, zaprojektowany, jak on powinien funkcjonować. Wtedy, kiedy eksperci różnych ugrupowań przedstawią swoje opinie, będzie czas na decyzję i dyskusję polityczną. Mamy nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie owocne. Uważamy, że jest potrzebne, a temat mediów to nie tylko wolność mediów, to nie tylko wolność naszego dostępu do informacji. To kwestia fundamentalna dla wolności i demokracji w Polsce. Bez wolnych, bez niezależnych mediów nie będzie także wolnych, niezależnych, demokratycznych wyborów w przyszłości, ponieważ cały aparat medialny prowadziłby nieustająco 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, wyłącznie kampanię na rzecz partii rządzącej, ugrupowania aktualnie rządzącego. Na to nie możemy się zgodzić. Dziękujemy Państwu bardzo.